Tęskniłeś za mną?
Bardzo.
Ja również za wami też tęskniłem, za sobą tęskniłem, za wami, za tobą.
Za sobą? A, nie.
Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Kolejny robimy sobie dzisiaj dla ciebie blind test, w sensie nie będziesz wiedział co, nie będziesz wiedział komu i nie będziesz wiedział dlaczego.
Dlaczego?
My sobie przetestujemy OSSEM. Kojarzysz?
Co to jest?
Osemy. Zagraniczne płyny, o ile się nie mylę, Anglia. Anglia chyba, producent Anglia.
Myślałem, że chciałeś powiedzieć 8 i się zasepleniłeś.
8. 8 Osemy. Kiedyś były bardzo popularne w formie premoli. Była taka, wieczko było taką czapką nakładaną i tak jak tu masz, że daszek mogłeś sobie wyprostować. Tak śmiesznie wyglądało. Dwie serie. Zobaczymy, czy w solach sobie poradzili, a spróbujemy na X-Rosach 5 Pro Mini.
Ja nie wiem, jak on może siedzieć w samej koszulce, jak tu jest tak zimno, zimno, zimno.
Ale to czyj to jest problem? Słuchaj, podłóż do pieca, będzie git. Kurwa.
Rozpalmy tu ognisko. Jeżeli nie masz 18 lat, ani nie jesteś aktywnym użytkownikiem tego, to proszę wyjdź stąd, bo to nie jest film dla ciebie. To jest złe, e-papierosy są szkodliwe, nie ma zdrowych papierosów. My jesteśmy po prostu głupi. Znaczy on jest, ja go naśladuję.
Ja jestem mądry.
Więc chciałbyś być. Dobra. Jakby skóra, jakby skórzane.
Zamszyk.
Zamszyk, chłopie, ty zamsz widziałeś, kurwa, kiedyś.
Ty, czeku, jak ja patrzyłem na zamsz,
To sztruks bardziej.
to ty...
Pamiętam kiedyś tu w sklepie niedaleko, znaczy było taki centrum handlowe, Odra się nazywało, teraz jest tam Biedronka. Na górze był sklep z ciuchami. I kiedyś tak sobie przymierzam właśnie z mamą byłem, bo to za dzieciaka, przez pół godziny sztruksy. Ja mówię, zajebiste, w końcu wybrałem, a pani mówi, że to damskie. Ja mówię, aaa. Bo one miały takie, te sztruksy były takie grube i oddalone od siebie, nie? Pamiętasz w ogóle sztruksy?
No oczywiście, że tak, każdy miał brązowe sztruksy.
Kurwa, to było coś.
Ty no...
Mieliście sztruksy? Napiszcie w komentarzu, jeżeli mieliście sztruksy.
Nie, nie mogę cię słuchać, weź tam.
Różowego mi dałeś? Co ty? Jak mogłeś?
Lecisz. Chłop się pożywia zaraz, kurwa.
Dobra, pierwszy smaczek, nieboraczek.
Nie powiem ci, co to jest, zgaduj sam. O to chodzi w tym, żebyś zgadywał.
Dobrze.
Żebyś był świadomy konsekwencji, jakie cię spotkają.
A ten karcicz tak chodzi gdzieś?
No standardowo jest tak zawsze. Człowieku, używamy tego urządzenia już któryś raz na porównaniach.
Nie, ale tak to nie.
Ty, on przerywa nawet chyba. Mhm. Przerywa kartę, jak sobie obrócisz go tak. Może docisnąć trzeba to... To no... O, już.
To czemu nie docisnąłeś?
Bo ja tego nie robiłem, to ty robiłeś. No. To jest jakiś słodziutki smak owocowy, bym powiedział.
Kurwa, fenomenalnie.
Ale jest też nutka cytrusa jakiegoś.
Tak, tak, no, no, no.
Melon jakiś?
No.
Pomelo?
Malezyjskie mango.
Okej, smakuje mango, ale smakuje bardzo, bardzo słodko i tak jakby było
Szkoda, że nie ma tutaj przekreślonej 60 nakserowanej. No jak smakuje?
dobre.
Dobre.
Dla mnie to smakuje, ale to ten smak mango
Smaczne w sensie. Ty, my do Polaków nagrywamy, a nie dla białostoczaninów.
dla mnie to smakuje.
Dobra, lecisz. To jest inna seria, to jest Summer Series. Ale
Co to za smak? Owocowy, na pewno owocowy. Kokos, czuję tu kokos. I ananas. Czuję tu ananas i kokos.
kolega się pogrąża, kolega się pogrąża, nie wiesz?
Co to jest?
To jest egzotyka, ale to nie jest kokos stary, nie, to jest strawberry daiquiri.
Marakuja? Co to jest?
No to truskawkę.
<laughs> Nie czuję tu truskawki.
Truskawkę.
Czuję tutaj bardziej ananasa. Nie wiem dlaczego.
A po ananasie. Jak lecisz z następnym, to jest ciekawe.
Tu czuję ananasa. Co to jest?
To była, panie kolego. A daj mi, ja spróbuję zanim...
Dobra, to mogę przeczytać?
O, jest. Niby kola, niby cytrusy, ale jest giga słodkie. Bardzo.
Citrus cola? To citrus cola jest?
Tak. No. No kole czuć, ale taki...
Ananasa czuję, ciągle ananasa. Okej. Wiesz, z czym mam problem?
No z tym, że czujesz w kolejnym smaku kaktusa.
Że trzy ostatnie płyny smakują mi ananasem, ale tutaj wyczułam jeszcze jakieś cytrusy.
Ananasa znaczy.
A w ogóle to nawet w stronę wina bym poszedł.
Kokos, wino i cytrusy?
Ananas, jaki kokos? Ananas.
Od 5 minut, chłopie, o kokosie gadasz.
Co on gada?
Ja się pomyliłem przed chwilą, powiedziałem ananas i ty teraz mnie
Co on gada? Ananas, cały czas wyczułem ananasa, nie kokosa, chłopie.
Przewińmy sobie w tym momencie.
Kokos wyczułem w pierwszym tym. W pierwszym płynie wyczułem kokos.
Przewińmy sobie, przewińmy sobie.
Nie wiem, to ananas z winem dla mnie i cytrusami.
No to ja ci powiem, że to jest... Ja oryginalnie nie wiem, jak to powinno smakować, ale to jest Ibiza Sangria. To z tym winem mogłeś mieć rację, winny smak, bo chyba sangria to jest wino, nie? Jakiś...
Takie owocowe, leciutkie, coś takiego, nie wiem.
No, wino... To kompot z ziemniaków.
<laughs> Wino o smaku sałatki ziemniaczanej.
Teraz będzie...
Kurwa. Pyk. O, przedostatnim smakiem to jest seria jakaś inna, Mixed series, słuchaj.
Mixed.
Kurwa łe.
O, i tutaj inny zapach już.
Jeżeli wyczujesz w tym płynie chociaż o jeden smak więcej niż ja, to jesteś mocny.
Ananas, kokos. Niesamowite jest, że ja tutaj dalej czuję ananasa i kokosa.
Nie no, stary.
Co to jest? Pokaż to, no pokaż.
A to jest twoja ostateczna odpowiedź?
Tak, ananas, kokos.
Truskawka, chłopie, czarna porzeczka.
No to tak, w piździe.
Ty, no faworyt mój to będzie.
Nie wiem, oni ci zapłacili, stary, za to? Żebyś ty mówił, że tutaj to czujesz?
Tak.
A, no <laughs> i wszystko, dziękuję.
I ostatni, wracamy do serii owocowej.
No. Ananas i kokos, już podejrzewam, że może być.
Klasyczek. Nie no, jeżeli ty tu wyczujesz ananas albo kokos.
Co to czujesz?
No.
Jadłeś kiedyś ananasa, nie?
No wiem, co to jest.
Konsolium specjalistów doktorów nauk.
Dawaj, dawaj, no.
Ja już wam tutaj specjalista powie, co to jest.
Bracia test, kurwa.
Jakaś jagoda?
Jak na to, że to jest zagranica, ostatnio się bardzo negatywnie do zagranicy.
O, tak, w tych testach, no.
Znaczy, no słabo wypada po prostu. Spoko. Znaczy, dla mnie jest okej, po prostu. Jest to...
Dzięki, do zobaczenia. Jest.
Na to, co mamy.
Prezentuje zagranica, to jest poziom ok. Nie no, szczerze,
No.
smakowo poziom, jak na zagranicę ok, tylko ja bym tego ananasa to mniej dawał.
Nie no, na płyn po prostu. Albo mniej przynajmniej.
No, dla mnie ananas najlepszy.
Czekamy na komentarze, czy te kojarzycie, pamiętacie OSSEMy i do zobaczenia. Nara.